Serhij Żadan. Przekład Bohdan Zadura. Bądźmy odważni tego lata. Bądźmy cierpliwi, bądźmy hojni. Bądźmy gotowi zobaczyć cień śmierci w suchych, podlotkowych postaciach tegorocznych słoneczników. Kto wspomni to lato za jakieś 10 lat? Kto wspomni samotne, rozpalone słońce jego poranków? Kto wspomni, jak tracił dech latem 18 od domysłów i przeczuć, od strachu i szczęścia? Wieczne polowanie na płochliwą, boską zdobycz, wieczne przeglądanie rzecznego dna, wieczne oddychanie trzcin, gonitwa tych niewesołych czasów. Epoka łowców ptaków, którzy trafiają we własne pułapki. Kto pierwszy zobaczy mróz na sierpniowej trawie? Tak kochać można tylko ciebie w tych pustych miastach tego surowego lata. Czterej kapitanowie wynoszą słońce na szpitalny cmentarz. Zaczynają się nowe czasy. Zbiera się plony historii.